Nowoczesne domki, to lubicie. No, mam dla was kolejny. I to jest właśnie domek z redstone'em. 30 mechanizmów. Poszukamy sobie. Cześć, z tej strony Docentus. Witam w kolejnych inspiracjach. Znalazłem dla was kolejny domek i zaraz biegniemy już zwiedzać, co tu w nim ciekawego jest. Ja może go troszkę oblecę. Jest to taka nowoczesna bryła. Nie jest mały, powiem wam, nie jest mały. Ładne kolory. Fajny, nowoczesny design. No, ale to, co najbardziej nas ciekawi, aha, z tej strony zobaczmy, o, tu już jest w piasku, dobra. Ale to, co nas najbardziej ciekawi, no to oczywiście, przynajmniej w tym przypadku, mechanizmy, mechanizmy. Także wchodzimy, jest to projektu Eucldes, jak dobrze umiem czytać. Zresztą w opisie wszystko macie, łącznie z linkiem. Już wchodzę i już widzę pierwsze, co mogę kliknąć. I coś próbuję kliknąć i już słyszę, a proszę Państwa, i już mamy dostęp do naszej pancernej skrzynki. No, świetne, świetne rozwiązanie. I tutaj się teraz zamknie. Elegancko, elegancko. Idziemy dalej. Fajnie to jest oznaczone, moi drodzy. To taka też inspiracja. Tu będzie oświetlenie. A, już wiem, to jest oświetlenie wejścia. Gdyby była noc, to sobie tutaj oświetlamy wejście do domku. No super, super. Jest to jakiś fajny pomysł. No i teraz tak, co my tutaj mamy? Tu mamy jakiś taki hall. Tutaj mamy zejście i tam pewnie jakieś farmy będą. Dobra, no to może idźmy z tej strony z prawej. Tutaj coś mamy. Kliknijmy to oczywiście. A! O, a to jest ten automatyczny portal do piekła. Super sprawa, patrzcie. To są zgaśnie. <laughs> Tak. Nie, to jest niesamowite. Tak? Także tutaj propsy dla tego gościa, który to zrobił. Mi się to bardzo podoba. No super, super. Tutaj coś mamy. Tu mamy chyba jakieś... Ja słyszę kurczaki. Uuu. Nice. My tu mamy farmy kurczaczków. Patrzcie. Wszystko jest pod podłogą, ale fajnie zrobione. Tutaj mamy farmę chyba melonów albo arbuza. Może być chyba z jednej strony to i to. Zresztą pewnie tak, pewnie to i to jest. Dynia i arbuz. Tu mamy farmę trzciny cukrowej. Ciekawe, czy to się automatycznie zbiera.
O, tam ktoś umarł. Myślę, że tak. I teraz tak, tu mamy farmę brodawek. Po prostu wchodzimy. Tak jest, wchodzimy. Pistony nam ścinają. Możemy sobie zasadzić. Ej, no co jest? No, zasadzimy sobie. No ale dobra, mniejsza z tym. I wychodzimy, tak? No super, super. Fajne pomieszczenie. Ale mi się podoba, mi się podoba. Tu mamy zamykanie. Zobaczmy, jak to się zamyka. Fajnie. Coś się zbagowało? Nie, nie, nie. No, niesamowicie. Czyli tak, tutaj zbadaliśmy, co jest. Tutaj mamy pod schodami coś takiego. Dobra, idziemy obadać, stąd przyszliśmy. Idziemy obadać, co tu mamy dalej. Wchodzimy na górę. No i pójdźmy w prawą stronę. Tutaj mamy takiej werandę, taras, patio, jakby to powiedzieć. Aha, to jest tutaj. O, fajnie zrobione. Patrzcie, półpłytki. O, spadłem. Półpłytki. Troszkę szybki. No, prosta ławeczka. Tutaj jakiegoś grilla mamy. No, całkiem fajnie. Tu chyba nie było nic z redstone'a. Tu jest winda. Dobra, do windy dojdziemy za chwilę, bo chcę tu oglądać, co tutaj mamy. Tu mamy też jakiś stolik. O, ciekawe nawet, tu jest chyba schodek, tak? Jest schodek i półpłytka i na półpłytkę macie tabliczkę i takie dość ciekawe siedziska. Fajne okno, też mi się podoba. Dobra, i tu mamy, już widzę, kuchnię. Jakiegoś grilla mamy. Okap. No, oczywiście tu jest jakieś pistony, widzę. To jest oczywiście lodówka. Tu jak klikniemy, to coś się stanie. Nie bardzo. Aha. A, to już chyba kojarzę. To będzie automatyczna przepalarka, czyli jeżeli ja wezmę... Dobra, do przepalenia. Co może być do przepalenia? Jakieś mięsko, nie? Aha. O, coś my tu mieliśmy. Glina, jajko. Gdzie te mięsa są? Dobra, kurczaka mamy, nie? Surowy kurczak. Jeżeli ja tego kurczaka włożę tu, przypuśćmy. A tu jest przepalone. A, widzicie, pewnie pod tym jest automatyczna przepalarka, taką jak ja w UHC budowałem, tylko <laughs> wszystko super kompaktowo zrobione. No jestem pod wrażeniem, no masakra, masakra dla mnie. Dobra, idźmy dalej. Tu ja mam jakiś przycisk.
Coś się stało? Nic się nie stanęło. Dobra, idziemy dalej. Dobra, tędy się... Oj, coś tutaj... Może coś się stało. Dobra, zobaczmy, co się dzieje tutaj. Jaki ładny hall, zobaczcie. Aha, tam się przepala. Słyszę, że się przepala. Moi drodzy, to jest dywanik. Fajnie zrobiony. Na nim są położone nitki. Taki fajny efekt. Możecie sobie to zastosować. A przez to przepalanie tracę klatki, ale okej. Tutaj mamy wejście jakieś, albo kominek. Bach, kominek. Super sprawa. Patrzcie, jak to fajnie wygląda, nowocześnie. Ładnie, ładnie, podoba mi się. Tu mamy coś takiego. Teraz tak, czy tutaj jeszcze coś mamy? Tu mamy telewizor. Tu są joysticki, można my sobie pograć. Całkiem fajnie. Dobra, idźmy w tę stronę. Bo ja już tutaj coś widziałem. Znaczy ja to można wyłączyć. Pewnie tak. Pach. Ale czad. <laughs> Masakra. Mi się podoba. Tu mamy coś ciekawego. Pach. <clears throat> Jest ciekawe. Schodzimy. Słyszę przepalanie chyba. Nie wiem, pewnie też słyszycie. Co my tu mamy, moi drodzy? Oświetlenie pewnie. Bum. Co się stało? Oj, coś popsułem chyba. Zdecydowanie coś popsułem. Dobra, idziemy dalej. Oświetlenia może nie będzie. Tutaj coś mamy. Pach. O, to jest ciekawe. Diamentowa zbroja. Pach, żelazna. <laughs> Złota. Ale czad, tego nie widziałem jeszcze. Masakra. Dobra, co tutaj mamy? Bierzmy. Co to jakieś przejście ukryte? Może tak dajmy. Tak. Tak. A, to chyba wiem co. Chyba to wiem co jest. Zaraz wam zademonstruję. Czyli musimy zrobić coś takiego. Ja muszę tu wejść i tu kliknąć. I wtedy... No. A właśnie, widzicie? I wtedy się ubrałem. I to jest tak fajnie zrobione. No, widziałem to... Ten mechanizm <laughs> widziałem, ale super wyglądam. To, co wybierzecie sobie, to wam tutaj was ubierze. No ekstra, ekstra. Czyli taka kompaktowa przebieralnia. No super, bardzo mi się podoba. Tam się pieką kurczaki. Wyłączmy sobie to. Coś się popsuło.
Wiecie co, ja gram teraz na wersji 1.8.8 i być może coś tam, wiecie, jak ta aktualizacja, coś tam może nie działać. No ale dobra, idźmy na górę. Na samej górze już jesteśmy. Co my tu mamy? Tu mamy sypialnię. O, bardzo fajne łóżko. To jest muchomora zrobione, tak, z grzybni tej, jedwabnym dotykiem wykopane na surwie, jak gracie. Tu mamy tarasik. Pach. A my tam byliśmy? Nie byliśmy. I tutaj mamy łazienkę. O, i też banery. Zauważcie. O, też fajny, fajny pomysł, bo to jest tak. Tu mamy wagonik, a to jest po prostu sztandar. I ten sztandar jest zrobiony na lustro i to jakoś się robi. Dokładnie nie wiem jak, ale no efekt bardzo fajny jest. Zobaczcie. Zresztą te umywalki też są super. Podobają mi się. Dobra, i teraz tak, tutaj było coś jeszcze na zewnątrz. Aha, tutaj gdzie ten telewizor, tak? Czy my tutaj mamy jeszcze jakieś mechanizmy? Pewnie tu będzie coś. Kliknij i poczekaj 15 minut, tak? Pewnie coś będzie, co ja tutaj nie znajdę, a dlatego będziecie mieli link, żebyście sobie mogli tutaj obczaić. Czy 15 sekund już minęło? <laughs> Ale coś laguje już chyba. Chyba coś się dzieje. Dobra. A proszę, proszę. Ja podejrzewam, że to będzie... Tak, to będzie fontanna, czyli to glowstone zaraz rozpuści nam lód i... Boże, ile tam tego mechanizmu napakowane, masakra. On nam rozpuści ten lód i tutaj będzie płynęła piękna fontanna, tylko musimy na to poczekać. Co to tak długo? Dobra, za chwilkę ewentualnie... Czy my tu byliśmy? Takie pomieszczenie z biurkiem do siedzenia mamy. No dawaj, dawaj, dawaj. Co tu tak męczysz? Dobra, wejdźmy sobie na górę. Zaraz to pewnie się nam rozpuści. I czym... A, już wiem. Jeszcze była tam... Ale to się męczy tutaj bardzo. Jeszcze mieliśmy windę. I... Czekajcie, jak ta winda działa. To jest ta winda z pistonów. Czyli ja muszę to kliknąć, skoczyć tu i wtedy sobie zjeżdżamy na dół. O, fajnie. Bam. I mamy sekretne przejście i podejrzewam...
Aha, czyli to będzie dość prosty kod. Patrzcie u mnie. Tak, i pewnie się nam otworzą pancerne drzwi z sejfem. Uwielbiam takie rzeczy. Tu coś tam się działo i tu jeszcze musimy ustawić tak o. I idziemy. O, proszę bardzo. I jesteśmy w sejfie. Uuu, jak bajecznie nam się to otwiera. To nie są takie proste <laughs> drzwi. Trochę to trwa, moi drodzy. Ale elegancko. I co my tu mamy? Mamy światło. Nie chcę tego popsuć, jak kliknę pewnie zaraz. Może na tej wersji coś tutaj nie działa. Co tu mamy? Uuu. Możemy sobie coś skraftować, <laughs> ale fajny pomysł. Taki, patrzcie, takie proste. Pach. Elegancko, nie? Podoba mi się, super sprawa. Tutaj widzę, tu jest chyba system sortowania itemków i pewnie, co to nam napisali? Dobra, input. Dobra, tutaj wkładamy nasze itemy, które chcemy, żeby nam posegregowało, a tutaj input, co mamy? Tu nic nie mamy. A tutaj pewnie jest coś, co byśmy chcieli, żeby nam dało. I przypuśćmy, chcemy, żeby nam dało to i to. I klikamy sobie tutaj. I tak, już widzę, że coś się dzieje. Elektronika pracuje. Widzę to, bo mam 16 klatek. Także podejrzewam, że zaraz tutaj coś wpadnie. Jest już 20, 30 klatek. Czyli powinno coś tu wleźć chyba. O, już lecą diamenty. A ile to będzie cały stack? Ale to jest też super sprawa, moi drodzy. Nie no, rewelacja. To mogę sobie teraz wyłączyć tu chyba, tak? Zobaczymy, ile to tam narzucało. No, super, super. Także domek naprawdę, naprawdę ma fajne mechanizmy. Aha, i teraz stack po stacku daje, ale super. Ach, brak słów. I moi drodzy, tak, i teraz to mogę zamknąć to pewnie tym. Nie? A, czyli to jakoś inaczej się teraz zamyka tutaj. Podejrzewam, że tu są jakieś przyciski. No nie wiem, nie wiem. Czyli tak? O, jak to szybko wynosi w górę. Pach, jesteśmy. Dobra, moi drodzy, no domek, moim zdaniem, ocena. No, powiem wam, że Ciężko mi powiedzieć, ale dam 9 na 10. Dam 9 na 10, mi się podoba. 10 na 10 to... No to może nie by. O, jest nasza fontanna <laughs> rozpuszczona. Dobra, super to wygląda. Moi drodzy, no komentujcie, oceniajcie, jak i to wam się podoba. No oczywiście link do opisu macie. <laughs> Link do opisu, opis do link. Co ja gadam. Moi drodzy, wszelkie informacje są w opisie. Także ja na ten moment dziękuję. Zapraszam po więcej na Facebooka i widzimy się w kolejnej inspiracji bądź poradniku. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!